Przypomnijmy, w dwa tysiące osiemnastym roku przy ulicy Bałtyckiej i Solnej rozpoczęła się budowa centrum przesiadkowego. Znajduje się tu parking z siedemdziesięcioma miejscami postojowymi dla aut osobowych i czterema miejscami dla autobusów, wiaty rowerowe i toaleta. Miasto od początku planowało, że parking ten będzie płatny, ale dopiero po upływie okresu trwałości projektu, bo inwestycja została w osiemdziesięciu pięciu procentach dofinansowana z zintegrowanych inwestycji terytorialnych. Centrum przesiadkowe było objęte trwałością projektu do piątego sierpnia tego roku i od września parking przy Bałtyckiej będzie płatny. W tym samym czasie płatnością zostanie objęty także parking znajdujący się przy ulicy Śliwińskiego. Za godzinę parkowania trzeba będzie zapłacić trzy złote, ale mieszkańcy posiadający kołobrzeską kartę mieszkańca mogą korzystać z abonamentu na strefy płatnego parkowania za sześćdziesiąt złotych miesięcznie.
Chcemy przede wszystkim doprowadzić do sytuacji, gdzie nie będziemy mieli prywatnych parkingów, praktycznie osób wynajmujących, znajdujące się nieopodal apartamenty. Chcemy, żeby korzystały tam przede wszystkim osoby, które, które chcąc pozostawić swój, swój pojazd, będą poruszać się po mieście albo komunikacją miejską, albo, albo pieszo.
Biorąc pod uwagę, że na stadionie odbywają się mecze, komunikacja miejska przewidziała, że na okres takich wydarzeń parking przy Śliwińskiego będzie bezpłatny trzydzieści minut przed rozpoczęciem wydarzenia i trzydzieści minut po jego zakończeniu.
Aby z tego parkingu mogły korzystać śmiało osoby, które z tych wydarzeń chcą, chcą skorzystać. E, tak mówię, w, w, na początku września parking stanie się płatny. Mamy umowę od pierwszego września, który będzie, która będzie obowiązującą. Już umieściliśmy podstawy na parkometry, za chwilkę pojawią się tam parkometry, e, oznakowanie i, i parkingi będą już oficjalnie e, płatnymi.
Czyli tak naprawdę od poniedziałku, czy w niedzielę też ta płatność obowiązuje?
E, nie, w weekendy płatności tej jeszcze nie będzie. Rozpoczniemy ją od przyszłego tygodnia e, od, w dniach roboczych.
Czyli normalnie parkometr, tak jak zawsze, i karta płatna.
Parkometry, tak jak zawsze, dokładnie osoby kontrolujące będą sprawdzały wniesioną opłatę i, i to, czy bilecik znajduje się na podszybiu, czy też nie. I tak jak ma to miejsce, gdzie w każdym innym parkingu w sytuacji braku opłaty będzie wstawiana opłata dodatkowa.